Rolling Stonesów to pewnie Państwu przedstawiać nie trzeba. 14 minut po godzinie 9 to jest właśnie taka pora, w której zawsze witamy Jana Janczego w naszym studiu, a dzisiaj mamy taką sytuację, <laughs> że możesz się przedstawić sam.
Dzisiaj też przyszedł.
Cieszysz się na tę okoliczność?
Tak, to jest, zdarzało mi się to już kiedyś robić, ale to było w programie międzynarodowym. Jest to tyleż miłe, co trochę krępujące, bo to jest takie przyznawanie medalu samemu sobie.
Mhm.
Jak się witasz sama ze sobą.
To co wolałbyś, żebym... No dobrze, to ja cię mogę przedstawić. Proszę Państwa, w studiu
Ale to z kolei też nie jest rozwiązanie, bo to jest takie sztywne, więc
to zrobię tak, żeby było giętko.
nie sztywnie. A, no dobrze.
Proszę Państwa, 15 minut po godzinie 9, a to oznacza, że w studiu Jan Janczy. Dzień dobry, Janku.
Dzień dobry. No i właściwie nie skłamaliśmy, bo jestem w studiu, a to, że jestem tu od 3 godzin, <laughs> no jak najbardziej, a to, że jestem od 3 godzin, to inna sprawa.
Widzisz? A było miękko?
Nie wnikajmy. Te 3 godziny temu mówiłem o kościele w Kirunie, który tam jest, czy właściwie został przewieziony.
Ja byłam przekonana, że to właśnie będzie pocztówka z północy. Byłam przekonana na 100%, dopóki no właśnie tego mojego przekonania nie zburzyłaś kilka minut po godzinie 6.
<laughs> No i właśnie, ja walczyłem mocno ze sobą, czy by o tym nie powiedzieć, bo to jest jednak no, wielkie wydarzenie, do którego też lata się.
Nie co dzień zdarza się widzieć kościół w transporcie.
Tak. Tak jest. 600 ton na specjalnym... To nie jest podest nawet, to jest po prostu cała konstrukcja przygotowana na tę okazję. Ale może będzie jeszcze okazja do tego, żeby wracać, bo powód tych przenosin to jest działalność kopalni w Kirunie oczywiście, która powoduje różne zaburzenia, usunięcia terenu i to się będzie działo, bo oni już tak wydrążyli ziemię, więc na pewno coś jeszcze będzie przenoszone, przekładane, tym bardziej, że Szwecja ma taką tradycję, nie tylko Kiruna.
Mhm.
Ale o tym może innym razem. Dziś historia, o której no, warto mówić głośno, mianowicie Polak, 17-latek zaledwie, Tomasz Biera został laureatem nagrody Young Courage Award. Ta nazwa być może polskim słuchaczom, odbiorcom nie mówi zbyt wiele. Nagroda jest przyznawana przez Akademię Raoula Wallenberga we współpracy z Instytutem Szwedzkim i ambasadami Szwecji. I laureaci są wyłaniani na podstawie nominacji, które mogą zgłaszać zarówno osoby prywatne, jak i różne instytucje, ambasady, szkoły. W Polsce ta nagroda jest przyznawana po raz pierwszy, a wyróżnienie, patronem tego wyróżnienia jest Raoul Wallenberg. To był szwedzki dyplomata, sprawiedliwy wśród narodów świata i myślę, że zanim pomówimy o tej nagrodzie i o postaci Tomasza Biery, to dobrze by było i o nim powiedzieć, bo wprawdzie nazwisko Wallenberg tu już u nas się nieraz pojawiało, ale ta historia, myślę, jest zawsze warta przywołania. Wallenberg był z wykształcenia architektem, ale w zawodzie nie przepracował ani jednego dnia, w przeciwieństwie do handlu, bo miał smykałkę do tego. Świetnie mu szły interesy, co zresztą było pewną tradycją rodzinną. Już w latach 30. jako młody człowiek po studiach trafił do RPA, tam prowadził interesy, później trochę dalej na północ do Hajfy. I tam po raz pierwszy spotkał się z rzeczą zupełnie dla niego nową, mianowicie z prześladowaniami Żydów. Oczywiście znał tę historię z opowieści właśnie tam w Hajfie i zrobiło to na nim wielkie wrażenie. Rozmawiał z osobami, które uciekały wówczas z nazistowskich Niemiec. Interesy szły w międzyczasie bardzo dobrze. Wrócił do Szwecji, do kraju. Przez pewien czas nie mógł znaleźć pracy, ale udało się nawiązać taką współpracę z firmą, która handlowała produktami spożywczymi z Węgrami. To była taka wymiana między Węgrami a Szwecją i w taki sposób też trafił na Węgry. I wtedy przypomniała mu się ta historia, czy szereg historii z Hajfy, ponieważ sytuacja węgierskich Żydów no, była równie zła, właściwie gdzie ona nie była zła. Od początku lat 40. pogorszyła się wraz z początkiem roku 44, wraz z okupacją Węgier. Dziesiątki tysięcy podzieliły los swoich bliskich, zostały wywiezione do obozów koncentracyjnych. I tu zaczyna się ta chyba najważniejsza historia i misja Raoula Wallenberga, którą niejako sobie sam nadał na zlecenie amerykańskiej War Refugee Board, szwedzkiej delegatury tej organizacji rządu szwedzkiego, także miał śledzić rozwój wypadków. Został dyplomatą, był na placówce tam i na bieżąco o nich informować. I to była taka rola dosyć bierna jednak, bo chodziło o to głównie, żeby się przyglądać, ale Raoul Wallenberg, co też będzie ważne dla tej nagrody, nie był człowiekiem, który biernie do swojej pracy podchodził. Natychmiast zaczął organizować pomoc, korzystając z tych możliwości, jakie miał. Pomagał w taki sposób, że wystawiał paszporty ochronne. Jeden taki paszport wydany właśnie przez ambasadę ratował od 3 do 5 osób, ponieważ one mogły być wystawiane na parę osób czy całą rodzinę. Mało tego, udzielał schronienia w warunkach dosyć prowizorycznych, ale jednak w budynkach, które należały do ambasady delegatury szwedzkiej, ponieważ było to czysto formalnie terytorium szwedzkie. W taki sam sposób też organizował różnego rodzaju schronienia w całym Budapeszcie, na terenie całego Budapesztu. Trudno dziś oceniać, bo z powodów oczywistych sytuacja była nagła, wymagała bardzo szybkiego reagowania. Trudno oceniać, ile on istnień uratował. Natomiast szacuje się, że to może być nawet kilkadziesiąt tysięcy osób, które na tych paszportach czy opuściło kraj, czy znalazło schronienie w różnych budynkach i przetrwało tam wojnę. W roku 1945 trwały zacięte walki z Armią Czerwoną o Budapeszt. 17 stycznia tego właśnie roku Raoul Wallenberg nie ucieka z Budapesztu, zostaje w mieście, dalej niesie pomoc, wpada w ręce władz sowieckich, zostaje aresztowany pod zarzutem szpiegostwa, który wydaje się teraz, co wiemy po latach, także po badaniach, sfabrykowany. Trafia do więzienia. Oficjalnie w roku 1947 umiera na zawał serca. Mówię oficjalnie, bo to są dane, które rządowi szwedzkiemu dostarczyły władze najpierw radzieckie, a później także rosyjskie.
Mhm.
Oficjalną śmierć Wallenberga potwierdzono w roku 2016 dopiero i ta data została wyznaczona na zupełnie inny czas, 31 lipca roku 52, z zasady 5 lat od ostatniego dnia, w którym go widziano przy życiu. Wallenberg jest za te swoje zasługi w Budapeszcie upamiętniony w wielu miejscach na całym świecie, w swojej ojczyźnie, na Uniwersytecie w Lund w latach 80. powstał Instytut Praw Człowieka imienia Raoula Wallenberga. W roku 63 został odznaczony medalem Sprawiedliwy wśród Narodów Świata. W Szwecji od roku 2013 jest obchodzony Dzień Raoula Wallenberga. To jest co roku 27 sierpnia, czyli jest bardzo już niedaleko.
Jesteśmy tak.
I w tym właśnie dniu jest wręczona nagroda Young Courage Award. W tym roku także tę nagrodę będzie odbierał w Sztokholmie Tomasz Biera, 17-latek, od najmłodszych lat zaangażowany w działalność wolontaryjną, wspiera edukację oraz organizuje zbiórki na cele zdrowotne i humanitarne. Jest też członkiem Młodzieżowej Rady Dzielnicy Śródmieście Miasta Stołecznego Warszawy. A dla porównania, żeby może pokazać też, co robią inne osoby z całego świata, z Serbii, z Tanzanii, które w tym roku zostały odznaczone tą nagrodą. No to na przykład Violet Fitzsimmons, założycielka Grow Your Voice, to jest organizacja non-profit Australia, która pomaga dzieciom z całego świata budować pewność siebie poprzez naukę wystąpień publicznych. Uczy to jakiejś siły siebie, walki też trochę o siebie.
Mhm.
Może to, o czym mówiliśmy, walki z lękami pewnymi, przekraczania ich, tak jest.
Od czego zaczęliśmy, tak.
Philip Lange ze Szwecji publicznie podzielił się swoją historią bycia ofiarą przemocy i założył organizację Children with Love, wspierającą setki młodych ludzi z podobnym doświadczeniem. Daje też młodzieży nadzieję i przełamuje milczenie wokół tematów tabu. I to są tego rodzaju wyróżnienia. Pośród nich Polak, także Tomasz Biera, 17-latek, pierwszy w historii. No i myślę, że to jest taka historia też z postacią i dobrym duchem Raoula Wallenberga w tle, z której nie wiem, czy możemy być dumni, bo to nie nasza zasługa, ale którą naprawdę i na pewno bardzo warto się chwalić w świecie.
No tak, bo to wiesz co, to naprawdę jest budujące, że w tak burzliwych czasach, w jakich żyjemy, mamy ludzi, którzy wykazują się odwagą, inicjatywą, aby dokonywać jakichś zmian. I to takich zmian, o których wspominałeś i myślę, że warto takie osoby doceniać. To naprawdę jest duża rzecz.
Budująca, prawda?
Mhm.
To myślę, że możemy, skoro mówimy o rzeczach aktualnych, bo to jest jednak aktualność, jesteśmy gdzieś między ogłoszeniem wyników a przyznaniem nagrody, taką bardzo aktualną płytę, bardzo też ładną Roberto Huruli sobie zagramy.
Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.